Po prawej stronie.
O, tak się ustawimy. No i czekamy. Zjemy sobie śniadanko od podstawienia się. 8:29, czyli pół godziny od wjazdu. Wyładowani i taką tu łajbę składają. Widać dobrze? No, kawałek jest, co? Trochę się podziało. Zobaczcie. Naczepa stoi tam. A my stoimy tu. Myślę. Więc tak. To jest moja ostatnia trasa na Włochy dafem.
Sponsorem programu jest Suzuki, producent.
No i witam, kochani, w kolejnym filmie. Zobaczcie, czym jedziemy. Dafem 105. Ale zobaczcie, co tu mamy. Uuu. Jest trochę tego. No, potem wam wytłumaczę, dlaczego to wszystko tu jest i gdzie jedziemy. No, jedziemy oczywiście do mnie na wieś, dokończyć to, co zaczęli tutaj mechanicy, ale oni zrobili to, czego ja nie mógłbym tam zrobić, czyli powspawywali pewne elementy, a resztę już ja sam się tym zajmę. Dlatego tu stopnice, wszystkie dwie stopnice, listwa nie jest zamocowana, no bo nie byłoby sensu, bo ja to będę malował. Więc będzie się działo w tym filmie, więc nie przełączajcie. I jeszcze zapomniałem dodać, że no faktycznie nie jechałem tym dafem już od września, więc no delikatnie się za nim stęskniłem. Więc myślę, że przyda mi się taka przejażdżka. Się zapytacie, a co ze 106? No to patrzcie. Tak, 106 wyjechała, już nowy kierowca pojechał, a ja obszykuję tego dafika i w poniedziałek jedziemy. Po co? No to patrzcie.
No, naczepka zakupiona, więc myślę, że do poniedziałku już będzie i wyjeżdżamy na początek, na tydzień czasu na Polskę, żeby posprawdzać naczepę i dafa, bo wiecie, no kilka ładnych miesięcy to auto stało, więc musi być przetestowane, wymieniane, co ma być wymieniane i wtedy widzimy się na Włoszech, ale na początek musimy polatać tutaj, no, żeby przetestować wszystko, co ma być przetestowane, że tak powiem. Więc, żeby nie przedłużać wstępu, widzimy się za kilka godzin. No i witam, kochani. Już nie kolejnego dnia, ale nazajutrz. Wczoraj miałem trochę roboty, więc jakoś nie było czasu chwycić za sprzęt i pokazać wam. No ale trochę się dzieje, zobaczcie. Widzicie? No. Troszkę się zmieni. Felgi już wleciały. A tu mamy pozostałą część sprzętu. Zderzaczek jeszcze nie uszykowany, ale tak. Tutaj już listwy. To już jest wszystko przygotowane pod malowanie. To jeszcze nie, ale już niedużo zostało. <clears throat> Więc myślę, że dzisiaj po południu już będziemy malować wszystko. Znaczy podkładować. A no, jak widzicie, przy zderzaku jest co robić, tak? To wszystko trzeba zedrzeć do metalu, tak jak tutaj. I będzie odświeżany delikatnie zderzaczek. Co prawda powiem wam, że to miałem inny plan, ale jak zwykle zapomniałem z domu wziąć tego dodatku do lakieru, żeby się mienił. No niestety. Więc w życie wchodzi plan B, czyli wszystko będzie. W sumie jeszcze wam nie powiem na jaki. Oglądajcie. No i witam. W sobotę już mamy tak. Podkład położony.
Gdzie? No, warunki może nie są jakieś nadzwyczaj higieniczne, ale nie jest też źle. Przynajmniej mi ten kurz nie osiada taki, jak kiedyś. No, ciepło jest. Podkład mamy położony. Za jakąś godzinę, dwie, trzy będę... O, widzicie? Taśma się odkleja. Za godzinę, dwie, trzy będę leciał na gotowo. To co? Widzimy się później. No, w niedzielę przyjdzie składać go. Ale niestety, jak ktoś musi, to i musi w niedzielę pracować. Ale myślę, że efekt będzie zadowalający, że tak powiem. Mnie. No i w sumie mam je zadowalać. A że będę musiał w niedzielę składać, no cóż, tak bywa. No i witam, kochani, w niedzielę. Powoli zaczynamy składanie. Jak możecie zobaczyć, kilka elementów już wleciało, czyli stopnica, zderzaczek pomalowany. Tutaj ten narożnik. Za chwilę wlecą lusterka, ale to wszystko po kolei.